Cześć, chciałam się zapytać, która to jest twoja Golgota?
Bardzo dobre pytanie. Nie mam pojęcia, tak musiałam teraz na szybko liczyć. Od 2015, 14?
14, okej, 6-7 lat?
Myślę, że coś w tych granicach, musiałam dokładnie policzyć, ale chyba od jakoś mniej więcej 2014.
6-7 lat. Okej, i powiedz w skali od 1 do 10, jak ten temat do ciebie trafia tegoroczny?
No to rzeczywiście z marszu pytanie. Ciężko mi jakoś tak jest na chwilę obecną cokolwiek ci powiedzieć sensownego, bo bardziej tutaj w kafe to tak biegamy, ogarniamy wszystko, więc ciężko mi się jakoś tak wypowiedzieć. Na pewno temat jest ważny. Widać po ludziach zdecydowanie, że do nich trafia, że gdzieś ich tam porusza, więc na pewno jest ważny. Jeżeli o mnie chodzi, no patrząc na to, co się dzieje w ostatnim czasie w kościele ogólnie, w społeczeństwie, to myślę, że tym bardziej ważne jest podejmowanie tego typu tematyki, tak jakby istoty Kościoła w życiu chrześcijanina, katolika, że to jest tak jakby temat z naszej perspektywy, tak jakby nasz głos, a nie na takiej zasadzie, że jakoś to będzie, jakoś się ułoży. Więc jak najbardziej jest istotny. Jeżeli o mnie chodzi, no ciężko mi się przeżywa Golgotę, jak jest jeszcze dodatkowych ileś tam obowiązków, ale to na spokojnie sobie doczytam i
Dobra, siostra jest trzeci raz, do trzecich razy sztuka. Która to jest siostry Golgota w tym roku?
Nie wiem, straciłam rachubę. Trzecia albo czwarta w całości, ale wiele razy przyjeżdżałam chociaż na chwilę.
Okej, lecimy dalej. Alinka?
Szósta.
Dobra, proszę.
Trzecia.
Moja będzie piąta.
Okej. Co pan rozumie przez dzieła potęgi Boga? Czym się przejawiają?
Wszystko dobre, co zrobił Bóg. Wolontariusze, ludzie, którzy pomagają, siostry misjonarki, bracia kapucyni. To wszyscy, którzy dołożą swoją cegiełkę, żeby Biedny udom wysoki, żeby nie miał źle, żeby trochę mu to życie osłodzić.
A co z tą obecnością Boga tutaj na Golgocie? Czy można ją poczuć, tak będąc tutaj?
Można.
Ależ owszem, i która to jest pana Golgota? Też zadam pytanie.
Ósma.
Słuchajcie, powiedzcie mi na start, która to jest wasza Golgota?
To jest szósta.
Czekaj, moja siódma, tak, bo ja byłam w tamtym roku jeszcze, czyli siódma i szósta?
Twoja siódma.
Tak, chyba tak.
Szósta Golgota.
Tak, i powiedzcie, bo tutaj przewinął się temat wspólnoty we wcześniejszych rozmowach z naszymi Golgotowiczami. Czy wy tutaj macie poczucie takiej wspólnoty i może jakoś przyczynialiście się wcześniej golgotowo? Ja wiem o tym, ale niech nasi tutaj oglądający posłuchają waszej historii.
No to my w sumie na każdej Golgocie byliśmy na jakiejś służbie. I to rzeczywiście to jest taka rodzina trochę golgotowa. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, że od tych 6 lat spotyka się bardzo często tych samych ludzi po prostu.
Tak bardziej od zaplecza poznaliśmy Golgotę, tak przyjechaliśmy od razu za pierwszym razem pomagać tutaj rozkładać wszystko. I to tak buduje taką więź z braćmi, którzy tutaj pomagają też rozkładać, to organizują.
I tak zostało.
Jest to takie przeżycie wow.
Tak, no dzisiejsza niedziela, tak, gdzie chcę się wracać.
Wracać.
Mhm. Dzisiejsza niedziela też upływa nam pod takim znakiem głoszenia o dziełach potęgi Boga i tutaj w wózeczku leży takie małe, małe dzieło potęgi Boga. Zdradzimy Golgotowiczom imię tej małej potęgi.
To jest Antonina.
I Antonina ma.
3 tygodnie.
Słuchajcie, Antonina jest prawdopodobnie najmłodszą Golgotowiczką w historii całej Golgoty. Pytaliśmy organizatora głównego i on powiedział, że nie pamięta młodszej zawodniczki tutaj w naszych szeregach, więc Antosia właśnie będzie miała taką pamiątkę wspaniałą po Golgocie tegorocznej, kamień odrzucony. Właśnie, a czy wy poznaliście się gdzieś tutaj przy Golgocie, przy okazji?
Nie?
Przy kapucynach.
My przy Kapucynach, tak.
Przy kapucynach
W Białej Podlaskiej.
w harcerstwie.
Tak.
Słuchajcie, to jak nie wskakuj w habit, to idźcie i tak do kapucynów, zobaczcie, wspaniałe małżeństwa, dzieło Stwórcy raz, dzieło Stwórcy dwa, wspaniale. Dziękujemy wam.
Polecamy, polecamy, tak zasadniczo.
Polecamy, polecamy.
Ekstra. I zrób jeszcze.
Chciałam was zapytać, co wam przychodzi na myśl, jak myślicie o potędze Boga, o dziełach potęgi Boga? Pierwsze skojarzenie.
Mi osobiście, ja zawsze gdzieś jak słyszę tą piosenkę, która dzisiaj była Niepojęty, to jak gdzieś mam przed oczami właśnie potęgę Boga i też na przykład lubię patrzeć w gwiazdy, bo to mi pokazuje, jaki on jest wielki, jacy my jesteśmy malutcy i po prostu, no, że całe stworzenie jest po prostu piękne i to właśnie mi się zawsze kojarzy. Ja też często jak gdzieś wychodzę, na przykład właśnie jak jest sierpień i spadające gwiazdy <clears throat> w sierpniu, to gdzieś jak wychodzę, ja nie jestem jakąś tam obserwatorką, ale jak sobie wychodzę popatrzeć na powiedzmy 15 minut, to gdzieś zawsze w głowie mi leci ta piosenka Niepojęty.
Nie, dla mnie przede wszystkim to, że tak naprawdę jest nas tyle ludzi, tyle ludzi przewinęło się przez ten świat i tak naprawdę każdy miał swoją historię i idealnie zaplanowaną, więc taka super potęga Boga, że tak wszystko cudownie rozplanował, tak każdego cudownie stworzył indywidualnie. To chyba taka właśnie dla mnie potęga.
Pytanie dodatkowe. Która to wasza Golgota?
Piąta.
Chyba też piąta, zależy czy liczyć zeszłoroczną, bo jeszcze nie wysłuchałam nagrań.
Dobra. Cześć Marta, jak to jest być animatorką pola? Dobrze czy niedobrze?
To nie jest tak, że jest dobrze albo niedobrze, <laughs> ale ludzie są bardzo mili i mnie słuchają i mi pomagają, są bardzo wyrozumiali, więc jakoś daję radę.
Super. I powiedz, czy to dużo waży ten twój sprzęt na plecach?
Nie, to się wydaje takie ciężkie, a w ogóle nie waży, prawie znaczy coś tam waży, ale nawet nie działa pas biodrowy i mi to nie przeszkadza. Jest jak plecak zwykły.
To jest sprzęt do zarządzania tłumem po prostu. I widzę, że ty tutaj spektakularnie nim zarządzałaś podczas obiadu, przemawiając, dodając otuchy podczas tej deszczowej pogody.
Zabawiając gawieć, bo ja lubię deszcz, już to powtarzałam 1000 razy, nawet przez mikrofon mówiłam, więc ja się bawię świetnie w taką pogodę. Mam nadzieję, że ktoś może chociaż trochę ze mną też.
Super. Dziękujemy, my się bawimy świetnie. Świetnie twoja animacja działa. Czyli myślę, że jesteś właściwym człowiekiem na właściwym miejscu po prostu.
Jak chociaż jedna osoba się cieszy, to już było warto.
A, właśnie, mamy dla ciebie jeszcze pytania dwa, takie bardziej formalne. Która to jest twoja Golgota?
Czwarta.
Dobra, a teraz trudniejsze pytanie. Jak słyszysz o dziełach potęgi Boga, to co przychodzi ci na myśl?
Przychodzą mi na myśl moje przemyślenia z wczorajszego spotkania w grupie o tym, jak Bóg działa w moim życiu, ale tu już może nie będę się dzielić, bo się trochę wstydzę, ale się podzieliłam wczoraj z moją przyjaciółką i się cieszę. O.
Super, dobrze, że jesteś.
Dziękuję.
Słuchajcie, kochani, to jest najprawdziwsza Faustyna Kowalska. Czy możesz pokazać nam swój identyfikator?
Jak to jest być Faustyną Kowalską? Dobrze czy niedobrze?
Dobrze.
Wspaniale.
Tak.
A co z opieką właśnie tej świętej? Mamy piękny podkład muzyczny. Czy czujesz faktycznie jej opiekę nad sobą? Bo to jest bardzo intrygujące, myślę, wszystkich.
Tak.
Okej. <laughs> Słuchajcie, konkret dziewczyna, konkret święta, konkret dziewczyna. Także tu jest to samo, podobnie. Powiedz, która to twoja Golgota?
Druga.
Okej. I dzisiaj jakby dzień jest oznaczony w naszych zeszytach uczestnika jako dzień ogłaszania potęgi Boga, dzieł Stwórcy. Powiedz, gdzie ty taką potęgę w tych jego dziełach zauważasz, jeżeli mogłabyś się tym z nami podzielić.
Tak, mogę.
To chętnie wysłuchamy.
Całe życie jest potęgą Boga. To, że żyjemy tu, że istniejemy. Bez Niego by się to nie udało.
Jak wrażenia na tej obecnej?
Nie wiem, zawsze z przyjemnością tu przyjeżdżam, tu wyjeżdżam zmęczony. No, ta Golgota to chyba moja pokuta <laughs> za wcześniejsze życie.
Tak, Golgota dla każdego. A chciałam się zapytać, która to pana Golgota?
To dla każdego zdecydowanie.
Siódma. Nie. W tym roku szczególnie ze względu na ten deszcz.
W tym roku szczególnie.
<laughs> No, 2 lata, no trochę się nagrzeszyło i <laughs> myślę, że Pan Bóg <laughs> mnie doświadcza w tej chwili.
O, tak. Wszyscy zbieramy. Chciałam się zapytać, co panu przychodzi na myśl, jak pan słyszy takie określenie dzieła potęgi Boga? Gdzie się to może przejawiać?
Co mi przychodzi na myśl? Dzieła potęgi Boga, siostry misjonarki miłości. Kapucyni, wolontariusze z Miodowej.
Ich posługa i to dzieło.
To mi... No ja dziwię się, już tyle lat jestem w Fundacji Kapucyńskiej i dziwię się, że piękne młode dziewczyny chcą się zajmować takimi baranami, którzy przegrali swoje życie.